Niektóre rzeczy są warte fortunę, ale te cztery przedmioty kosztowały więcej niż całe osiedla. Oto top cztery najdroższe przedmioty, jakie kiedykolwiek sprzedano na aukcji. Na czwartym miejscu Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Jeden z najrzadszych samochodów w historii, sprzedany w dwa tysiące osiemnastym roku za ponad siedemdziesiąt milionów dolarów. Dla porównania to więcej niż kosztuje prywatny odrzutowiec. Miejsce trzecie. Obraz Salvator Mundi Leonarda da Vinci. To dzieło sprzedano w dwa tysiące siedemnastym roku za czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Do dziś nie wiadomo, gdzie dokładnie się znajduje. Prawdziwe dzieło sztuki i tajemnicy. Drugie miejsce. Shot Sage Blue Marilyn Andy'ego Warhola. Ikoniczny portret Marilyn Monroe sprzedany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za sto dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów. To najdroższe dzieło dwudziestego wieku, jakie kiedykolwiek trafiło pod młotek. A na pierwszym miejscu The Pink Star, czyli różowy diament o wadze pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć karata. Sprzedany w Hongkongu za siedemdziesiąt jeden przecinek dwa miliona dolarów. To najdroższy klejnot, jaki kiedykolwiek sprzedano na aukcji. Który z tych przedmiotów kupiłbyś, gdybyś mógł? Zasubskrybuj, zostaw like, komentarz i udostępnij.